Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na kanale E M C for Business, z tej strony Tomasz Utkowski. Dzisiaj ze mną gość Łukasz Kneć, specjalista od spraw oceny zgodności, compliance. Dzień dobry, Łukasz.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Cześć, Tomku.
Tak, Łukasz jest już pewnie znany, przynajmniej części z naszych widzów. Jest z nami od wielu lat i pomaga w spełnianiu wymagań związanych z oceną zgodności, pomaga dla klientów, ale też dzieli się swoją wiedzą, doświadczeniem i jest osobą, która jest praktykiem i sporo doświadczeń zebrała w swojej karierze. Łukasz, jakbyś mógł nam krótko powiedzieć, kim ty jesteś, jakie jest twoje doświadczenie, skąd się wywodzisz i dlaczego właśnie z tobą rozmawiam o takich tematach związanych właśnie z wprowadzaniem urządzeń na rynek.
Skąd jestem, pochodzę? No, jestem inżynierem, inżynierem elektronikiem z wykształcenia. Przez dłuższy czas pracowałem w automotive jako test validation engineer, project manager i, i tam zdobywałem dużo takiego praktycznego doświadczenia, łącząc na poziomie testów i hardware, i software, i system. Następnie rozpocząłem swoją przygodę, która trwa do dziś, z Product Compliance and Safety, czyli oceną zgodności, oceną bezpieczeństwa dla produktów. No i od ponad piętnastu lat zajmuję się wspieraniem projektów na różnych etapach życia, bo i idei, designu, testów, walidacji, ale też wdrożenia, czy o, też samej obsługi posprzedażowej właśnie w zakresie zgodności z wymaganiami regulacji technicznymi dla produktów. Prywatnie jestem ojcem czwórki dzieci i myślę, że, że to doświadczenie właśnie e, ciągłego nauczania <clears throat> e, przenoszę też na, na, na życie zawodowe i jest to dla mnie dużą frajdą uczyć, przekazywać swoją wiedzę i co najważniejsze, e, dowiadywać się nowych rzeczy, poznając ludzi. Myślę, że to tak w kilku słowach o mnie.
Mhm. To do, do, doświadczenie masz bogate z różnych obszarów związanych z dokumentacją, z normami, z analizą, oceną ryzyka. Jakbyś mógł powiedzieć jeszcze o rynkach, no bo jesteśmy w Unii Europejskiej i pierwszym rynkiem raczej, na który są kierowane urządzenia, to jest rynek Unii Europejskiej, natomiast jest jeszcze sporo rynków poza. Jakbyś mógł powiedzieć chociażby o takich głównych kierunkach, które również wspierasz.
Tak, Unia Europejska, to co znamy, oznakowanie C E, dyrektywy, regulacje, wynikające z tego normy techniczne i cały ten sposób podejścia do produktu jest nam znany i tutaj najwięcej produktów, najwięcej moich klientów przychodzi do mnie właśnie z takimi zapytaniami. Natomiast ze względu na swoje doświadczenie wprowadzam, pomagam też wprowadzać produkty na rynek amerykański, kanadyjski, Australia, Nowa Zelandia. Też pracowałem z kilkoma projektami na rynek azjatycki, głównie Japonia, Chiny, no ale to już jest całkiem inna bajka. Można powiedzieć, że każdy nowy rynek to jest nowe jakieś wyzwanie i, i ogrom nowej wiedzy i, i bardzo często, mnie może już mniej zaskakuje, ale, ale gdy rozmawiam z klientami, zaskoczeni są, jak różne jest podejście. Dochodzimy, można powiedzieć, do tego samego punktu, ale w różny sposób jest to procedowane przy użyciu różnych narzędzi, na przykład na rynku amerykańskim. I to, i to często jest takim zdziwieniem i, i tą nowością dla klientów. I to staram się właśnie pomagać, w tym pomagać, żeby ich produkt znalazł się na rynku, na przykład amerykańskim.
Mhm. No właśnie, bo tutaj ten rynek amerykański plus Kanada, czyli ta północna Ameryka, to będzie temat Twojego wystąpienia na tegorocznej konferencji, takiego warsztatu, praktycznej prezentacji, czy nawet dyskusji, bo to bardzo często są dyskusje.
Właśnie. Tak.
Jakbyś mógł pokrótce właśnie opowiedzieć, jaki zakres tematyczny chciałbyś poruszyć w tym roku?
Tak, to, to powiedziałeś wystąpienie, prelekcja, natomiast ja chciałbym zaproponować takie lekkie szaleństwo. Warsztaty, ale w taki bardzo sposób interaktywny. E, troszeczkę, e, nawet nie troszeczkę, chcę bardzo mocno wciągnąć e, uczestników do tego, żeby razem ze mną e, utworzyli całą tą opowieść od początku, czyli zaproszę, żebyśmy stworzyli jakiś wirtualny produkt, oczywiście na wysokim poziomie ogólności, zaproponowali interfejsy radiowe, elektryczne, mechaniczne.
Bardzo dobrze to się wpisuje w całą koncepcję, zresztą no nie pierwszy raz prowadzisz szkolenia, warsztaty i dzielisz się tą swoją wiedzą, doświadczeniem, ale to cieszę się, że też wspomniałeś o tym aspekcie, że to jest wymiana wiedzy i doświadczeń, tu się spotykają praktycy, gdzie możemy podyskutować, porównać, zapytać i zresztą atmosfera, jak ktoś był, to wie, staramy się wprowadzać taką atmosferę równości i, i komunikacji, że każdy tam jest specjalistą, każdy coś wnosi, otwartości takiej, żeby nie było, że przychodzi guru i on powie nam wszystko od A do Z, bo jest sporo obszarów i zresztą obecnie to już w wielu rozmowach nam się przewija, że bardzo często w takich zagadnieniach złożonych już jeden inżynier nie wystarcza. Bardzo często potrzebujemy się komunikować, budować zespoły, żeby wszystkie wymagania ogarnąć. Więc to jest problem taki interdyscyplinarny, natomiast praktyczne podejście i to, co z Łukasza wystąpień, prezentacji będziecie mogli również zabrać do siebie, do domu, do firmy, to są pewne kroki, procedury, bo Łukasz ma bardzo poukładane podejście, wręcz takie, mógłbym powiedzieć, procesowe, coś, czego ja się cały czas staram się nauczyć i tu, tu Łukasz jest właśnie dobrą inspiracją. Możecie usłyszeć, zobaczyć, Łukasz jest także pasjonatem, entuzjastą i, i taką osobą, która jest ciekawa tych, tych nowości i chętnie właśnie podyskutuje, dowie się, no bo najwięcej uczymy się na realnych przypadkach, na realnych projektach, które zostały przeprowadzone, które spotykamy. To jest właśnie taka wiedza, której z książek nie wyciągniesz. Tu chodzi o ten też ludzki aspekt wymiany, budowania tej sieci kontaktów i angażowania się w spotkania, zarówno dzieląc się wiedzą, jak i korzystając z tego, co oferują prelegenci. Dlatego to zapraszamy na konferencję R and D Electronics do Wrocławia w maju. Będą to właśnie takie osoby, między innymi właśnie jak Łukasz, będą przedstawiciele działów rozwoju, gdzie będzie można porozmawiać, podyskutować i zastanowić się, jak wspólnie może jakiś problem rozwiązać, który napotkaliście. Spotykamy się tu właśnie z otwartością prelegentów i myślę, że atmosfera temu sprzyja, tym bardziej, że są dwa dni konferencji, jest wieczorna integracja, na integracji też już w luźnej atmosferze sobie dyskutujemy, więc rano przychodzą wszyscy uśmiechnięci, wypoczęci już jak znajomi. I to jest właśnie ten dodatkowy aspekt, o którym Łukasz wspomniał, bo ostatecznie faktycznie w wielu projektach potwierdza się, że najłatwiej, najszybciej zdobyć jednak wiedzę, kontaktując się bezpośrednio z jakimś specjalistą, z osobą, która w danym temacie miała doświadczenia, natrafiła na dany przypadek.
Zgadzam i zapraszam bardzo serdecznie. Będziemy dostępni, żeby porozmawiać, żeby się z nami spotkać. W kuluarach można już omawiać właśnie konkretne przykłady, można zapytać o różne tematy, już niekoniecznie związane z wykładem, tylko coś, co, co, co jest potrzebne, coś, co jest interesujące. Także to jest czas właśnie dla, dla inżyniera, dla zdobywania wiedzy. I myślę, że plusem tej konferencji jest to, że, że jej struktura Zawiera i część merytoryczną specjalistów, praktyków, natomiast jest też dużo czasu na to, żeby, żeby porozmawiać i, i uzupełnić swoją wiedzę, rozwiązać jakieś wątpliwości. Także też również bardzo serdecznie zapraszam i już będę na żywo, żaden internet mnie nie, nie zawiesi, <laughs> ani nie przeszkodzi. Także tym bardziej serdecznie zapraszam.
Tak, no bo na co dzień właśnie Łukasz świadczy takie usługi, można też się zgłosić do firmy C E for Pro o zapytanie z taką usługą wsparcia w ocenie zgodności, wprowadzenie urządzenia na rynek, natomiast no, konferencja to jest miejsce, gdzie też możecie poznać zarówno podejście Łukasza, skorzystać z jego doświadczeń, no ale też być może nawiązać kontakt i porozmawiać o nadchodzących projektach, bo tych wyzwań jest sporo. I tu Łukasz, nawiązałeś tak już, już kończąc do całego obszaru, gdzie teraz wszędzie się wylewa to A I, różne czaty, narzędzia wspomagające. Natomiast mówisz, że doświadczenia jeszcze nie są pozytywne z twoje, z twojego punktu widzenia. Jak, jak byś to skomentował?
Znaczy, moim zdaniem jest to, jest to mm, przyszłość, natomiast przyszłość, którą musimy poznać, to mm, musimy wiedzieć, co wprowadzamy i, i takim przykładem może być to, że, że nawet najdoskonalszy algorytm, <clears throat> najdoskonalsza maszyna, karmie, gdy będzie karmiona złymi danymi albo danymi z, z przesunięciami, zacznie źle interpretować i, i, i trzeba pamiętać, że sztuczna inteligencja będzie wprowadzać e, ogromne możliwości, poszerzy nasze możliwości, ale ze zwiększaniem możliwości wiąże się też mm, powstawanie problemów, ryzyk, na które trzeba zwrócić, zwrócić uwagę. I, i, i to, i to, to jest rzecz, którą też będę chętnie bym porozmawiał, szczególnie w kuluarach, jeśli ktoś będzie chciał, bo to jest to temat, którym się interesuję. Trochę będzie też cyberbezpieczeństwo, jeśli dobrze pamiętam, będzie na ten temat wykład, będzie można porozmawiać i, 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 i próbować łączyć ten temat.
Mhm.
Tak więc zapraszam bardzo serdecznie. Jeszcze nie jestem gotowy, żeby dzielić się praktyczną wiedzą na ten temat, może dlatego nie ma tego wykładu, chociaż planowaliśmy z Tomkiem, natomiast, natomiast myślę, że, że przynajmniej ja jeszcze nie jestem gotowy i z chęcią poznałbym kogoś, kto, kto, kto może mógłby mi coś podpowiedzieć, dopowiedzieć, ale już na tyle, co, co udało mi się
Mhm. Tak.
czy zorientować w rozporządzeniach, regulacjach. Jest to ogromny rynek w przyszłości, jednakże musimy też zrewidować swoje podejście do analizy ryzyka, zadając sobie często pytanie, czy rozumiemy, jakie narzędzie, czy rozumiemy, co to narzędzie, czy ci, co nam dostarczają to narzędzie, wiedzą, co nam dostarczają i jak to będzie działać po N iteracjach w naszym środowisku.
Mhm.
Także to jest też duże wyzwanie i myślę, że może przyszłoroczna, może za dwa lata już na konferencji zaczniemy bardziej przykładami, bo, bo myślę, że o to nam chodzi, prawda, Tomku, że żeby było, żeby był przykład, nie sucha teoria, którą można znaleźć gdzieś tam w książkach czy na stronach, tylko praktyka poparta doświadczeniem życia i, i wtedy będziemy mogli poopowiadać, będę mógł poopowiadać Wam też o, o swoich doświadczeniach, analiza ryzyka dla systemów A I w środowisku I O T.
Tak, tak.
Piękny tytuł, co?
Mhm. Piękny tytuł, bardzo zło- złożony, wszystkie algorytmy szaleją, brzmi nieźle, natomiast no faktycznie ten, ta, ta branża tych agentów A I, różnych narzędzi, ca-, ca-, całych środowisk, czy notatniki, gdzie można wgrywać swoje pliki, no ma na pewno ogromny potencjał. Ja też to eksploruję, więc myślę, że wspólnie, być może właśnie jeszcze z jakimiś osobami, jak macie tutaj jakieś doświadczenia, dajcie nam znać, czy macie jakieś pytania, wpisujcie w komentarzach, będziemy na to starać się odpowiadać, przygotować też takie aspekty, czy to być może szkolenia, być może kolejne wystąpienia podczas konferencji, bo jest potencjał, są narzędzia, natomiast to trochę tak jak z symulacjami elektrycznymi w różnych programach. No można zasymulować zjawiska falowe i tak dalej, natomiast ostatecznie wyprodukować płytkę i tak trzeba zmierzyć, przynajmniej na razie, nie? Bo żeby zwalidować te nasze modele, te nasze symulacje. Podobnie jest z tymi narzędziami A I. No, dochodzą też inne kwestie, yy, takie prawne. Tu nie wiem, czy, czy coś takiego się zastanowiłeś, yy, bo temat naprawdę moglibyśmy rozwinąć i myślę, że jeszcze wrócimy do tego nieraz, ale tak pomyślałem, ok, są pewne narzędzia, gdzie mogę wgrać swoje dokumenty i na podstawie tego model mi tam odpowiada na różne pytania, które mu zadam. Natomiast tak pomyślałem, ej, ale co z takimi aspektami prawnymi, skoro ja normę kupiłem, nie mogę się nią dzielić, a wgram do systemu, to ta firma będzie miała, wiesz, i to są takie rzeczy na pierwszy rzut oka proste, ale <laughs> całe zaplecze prawne też musi być dostosowane do tego, nie?
Tak. To, to, tak. I tutaj ten temat akurat praktycznie przerobiłem na, na kilku przykładach. W jednej z firm zadałem pytanie, jeżeli do waszego urządzenia jest przypisana osoba i ta osoba może być, jej miejsce e, identyfikowane w czasie i przestrzeni, to gdzie te dane lądują? Mówią na serwerze, a gdzie jest wasz serwer? W chmurze dostawcy globalnego. A ja mówię, a jak wasza umowa wygląda? Czy ten serwer jest w Europie, czy za granicą?
No, sporo aspektów się łączy, zresztą mogliście usłyszeć tutaj w wypowiedziach Łukasza, że tutaj pokazujemy, czy praktykujemy takie podejście bardzo pragmatyczne z uwzględnieniem tego aspektu biznesowego, że to nie jest tylko inżynier, który jest na poziomie P C B, on tam wie, jak te ścieżki polutować, ale patrzymy nie tylko na standardy techniczne, ale na otoczenie biznesowe, tak jak powiedziałeś, Łukasz, rynki, ryzyko, może nikomu się nic nie stanie, no ale firma straci pieniądze, więc to są ważne rzeczy, na które no, inżynierowie, zależy z którego poziomu, natomiast powinniśmy na to szeroko spojrzeć, ale to się bardzo wszystko tutaj fajnie łączą te aspekty, bo z jednej strony mówimy o takich wymaganiach, jak wprowadzić urządzenie radiowe na rynek Stanów Zjednoczonych, no dobra, ale faktycznie to cyberbezpieczeństwo. Kolejny duży obszar, gdzie Wojtek będzie pokazywał jakieś swoje doświadczenia i, i mówi o trzech normach, które zostały wprowadzone niedawno, rozporządzenie było wcześniej, czyli też ten system prawny nie nadąża za tym rozwojem techniki. Znowu my za tym wszystkim też musimy nadążać, stąd czerpiemy u źródła właśnie, u specjalistów, którzy przeżyli, zrobiliśmy taki projekt, tu, tu są nasze wnioski, więc to jest taka efektywna forma nauki. A jeszcze tylko podsumowując to cyberbezpieczeństwo, bo tam jest naprawdę ogromny obszar, to rozmawiałem z Patrykiem, który też będzie prelegentem, będzie mówił bardziej o architekturze oprogramowania, czyli żeby też pokazać ten aspekt architektury oprogramowania, trochę software'u, firmware'u, jak ta współpraca wygląda. No i taki, taki krótki wniosek mówi, no tak, Tomek, najbezpieczniejszy system jest taki, do którego nie da się zalogować, pobrać żadnych danych i wtedy on jest najbezpieczniejszy. Natomiast to jest nieużyteczny, nie? Więc to zawsze znalezienie tego balansu między użytecznością, wartością, a bezpieczeństwem i to wymaga bardzo często właśnie dyskusji i kompromisów, no i analizy oceny ryzyka, która też się przejawia w każdym chyba, w każdej rozmowie o compliance. Właśnie ostatecznie chodzi o to, żeby spać spokojnie, że nasze urządzenie, które wprowadzili, wprowadziliśmy, nikomu nie wyrządzi krzywdy, że będzie mogło sobie spokojnie pracować, zarabiać, a my zastosowaliśmy dobre praktyki inżynierskie, standardy stosowane na rynku, no i to też zwiększa wiarygodność firm, które no, postępują w sposób taki poukładany, procesowy, no i stosują się do standardów międzynarodowych. To jest, myślę, już teraz taki coś oczywistego, co powinno być stosowane, nie? Natomiast